Boże, Jezu, je, to jest straszne, nie? Mam takiego kurwa psychofana. E, on tam nagrywa, ma tam po tysiąc wyświetleń i y, znowu wchodzą, on, mi się wydaje, że to on wchodzi z fejkowych kont i daje te ukrycie użytkownika na kanale, zmienia co chwila. Tak samo na Twitchu robił, nie? Nawet z Mają Staśko gadałem o nim. Maja Staśko mówi, że też nie odpisuje, bo to tylko w jednym celu ta osoba to robi. Weź chłopie, życzę ci, żebyś się ogarnął kiedyś w życiu. Ja nie mam zamiaru reagować na twoje śmieszne zaczepki. Yy, to jest przykre dla mnie, nie? To jest dla mnie... Myślałem, że to się już skończyło, ale widzę, że znowu się kurwa zaczyna. Miałeś remisję ewidentnie, tam przez dwa miesiące, czyli już nie byłem oznaczany na Instagramie, ale widzę, że znowu się to zaczyna. Ja nawet nie mam zamiaru wypowiadać twojego niku, żebyś się nie cieszył. Bo to by było kurwa twoje największe osiągnięcie w tym roku.
Pustkę, bo nie ma mózgu.